Halo, halo, na chwilę staję, zaczynam dialog, pada zdanie. Tak nagrano, za rok nie dalej. Chowam telefon, z którym się nie rozstaję. To było, zdaje się, gdzieś między kwietniem a majem. Od tego czasu idę chodnikiem, z tym nośnikiem. W kieszeni cały mój dobytek. Niosę płytę. Na schodach dzieci bawią się rozpuszczalnikiem. Jakby to był do diabła likier. Czuję się zakładnikiem tych sampli w lupach, na amplitudach tych kabli w kupach. A ten czas nagli tutaj, ponad nim grupa. Tu najważniejszy rap i ubaw, ej, wpadnij tutaj, poczuj ten smak dni, słuchaj. Ja wiem, po co niosę to, co niosę, no i dokąd. Wiem, po co niosę tą hipnozę i dla kogo. Jeden szczeka, że to przekaz, którego nie rozumie. Drugi z ciekawością czeka, ja już wiem, jak to smakuje. Nie mów nikomu, pst. Ej, to nowa płyta. Ej, ty tam, idź się zapytaj, kto jest na bitach. Nie mów nikomu, pst, ej. Niosę płytę, tajniki kryte i poza zeszytem. Nie mów nikomu, pst. Ej, to nowa płyta. Niebawem będziesz znał na pamięć każdy cytat. Nie mów nikomu, pst. Ej, niosę płytę, te patenty ukryte, te kombinacje z liter.
Najpierw rzucam sprzęt, ten sprzęt to Alpina, kluczyk sprzęgło, bieg w tle syczy turbina. Auto wydaje dźwięk, jak krew krąży obieg paliwa rusza. Mam jeden cel, nim utonę w spalinach. Padają krople na szyby wokół, rozmyty świat jak po dawce morfiny w schowku. Ukryty rap, będziesz krawcem opinii tego co wiozę, wiozę ci płytę, czytaj cały mój dobytek. Wisi nad miastem mgła, dziś świat pod blaskiem lamp. Dziś wiozę wam ten staw, to jest jak z blantem rajd. Jak doktor Frankenstein, daliśmy temu imię. To płynie, gramy to w teamie jak w Counter Strike. Mógłbyś obrobić brat, nawet największy bank, lecz by to zdobyć nie potrzebujesz Mastercard. To coś jak bilet na najlepszy thriller w wypasionym kinie. Każdy sample, track, sprawdź, ta płyta żyje. Nie mów nikomu, pst.
Ej, to nowa płyta. Ej, ty tam idź się zapytaj, kto jest na bitach. Nie mów nikomu, pst, ej, niosę płytę. Tajniki kryte poza zeszytem. Nie mów nikomu, pst, ej, to nowa płyta. Niebawem będziesz znał na pamięć każdy cytat. Nie mów nikomu, pst, ej, niosę płytę. Te patenty ukryte, te kombinacje z liter.
Na nogach konwersy ściera, podeszwy czas, obieram kąt szerszy, niosę krwiożerczy rap, bity flow, wersy trzeszczy po kompresji bas. Przygotowany do zemsty, nie robię tego pierwszy raz. Jestem dosadny, dokładny, jak płatny morderca. Niosę kompakt dysk, to rap styl prosto z serca. Bronimy prawdy, prawdziwi dla gry, solidny rap team na C D, bogaty w artefakty. Niosę to na północ, przez mój głos w dźwiękach. Zostawiam mój los, spójność w waszych rękach. Południe, to jest technicznie aż brudne. To nasza praca między styczniem a grudniem. Niosę to na wschód, zaspokoić głód rapu. Niosę to na wschód, a nie do Hollywood, brachu. Ostatnia z dróg to zachód, po zakurzonym traku. Gratu, trzech chłopaków, chłopaków po fachu. Nie mów nikomu, pst. Ej, to nowa płyta. Ej, ty tam, idź się zapytaj, kto jest na bitach. Nie mów nikomu, pst. Ej, niosę płytę. Tajniki kryte i poza zeszytem. Nie mów nikomu, pst. Ej, to nowa płyta. Niebawem będziesz znał na pamięć każdy cytat. Nie mów nikomu, pst. Ej, niosę płytę. Te patenty ukryte, te kombinacje z liter, z liter, z liter, z liter, z liter.
To praktyka nabyta na bitach, wita stylem i ta witamina mina bita płyta szyta rymem. To praktyka nabyta na bitach, nie syndykat, style. Trzy W czytaj. Bez pytań, trójwymiarowa, doborowa, nowa płyta żyje.
To praktyka nabyta na bitach, wita stylem. I ta witamina, mina, bita płyta, szyta rymem. To praktyka nabyta na bitach, nie syndykat, ścile.
Trzy W czytaj.
Bez pytań, trójwymiarowa, doborowa, nowa płyta żyje.
To praktyka nabyta na bitach, wita stylem. I ta witamina, mina, bita płyta szyta rymem. To praktyka nabyta na bitach, nie syndykat, ścile. Trzy W czytaj. Bez pytań, trójwymiarowa, doborowa, nowa płyta żyje. Płyta żyje, płyta żyje, płyta żyje, płyta żyje.